Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika. Zapraszam na ćwiczenia na brzuch w pozycji stojącej. Do treningu nie potrzebujemy nic, żadnej maty, też nie będzie potrzebna woda, dlatego że trening jest krótki. Zaczynamy krótką rozgrzewką, rozgrzewamy, rozciągamy brzuch. Wdech nosem, wydech ustami. Lekko rozstaw nogi i pracuj bioderkami, staraj się jak największe koło zataczać. W treningu mamy kilka ćwiczeń, które powtórzymy, więc mamy do zrobienia dwie serie. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze dawaj. Jeszcze dawaj, ostatnie sekundy. Super, wyciągamy jedną rękę do boku, 3 sekundy i druga do drugiej strony, 3 sekundy. Hop. I jeszcze raz. I będziemy zaczynać przyciąganie kolana na obydwie nogi do góry. Prostujemy plecy, ściągamy łopatki, brzuch cały czas, napinamy start. Wydech i wydech. Wydech, wydech. Staraj się jak najwyżej przyciągnąć kolano. Będziemy wykonywać te same ćwiczenia, które normalnie robimy na macie. Więc przyciągamy kolano i możesz dodać lekki skłon do kolana. Tak jakbyś odklejała łopatki. I jeszcze dawaj, hop. Brzuch jest cały czas napięty, pępek do kręgosłupa, mocno spinamy go. Super. Przerwa. Dłonie za uszami, prostujemy plecy, łokcie szeroko, kolano, łokieć i prostujemy nogę. I na dwie strony. Jak najwyżej podnieś nogę i tempo. Wydech, wydech. Zrób skręt klatki. Tak jest, dawaj. Szeroko łokcie, klatka pięknie wypięta.
Jeszcze 8 sekund. 2, 1. Świetnie. Przekręcamy się lekko do boku. Wyciągamy ręce do góry i będziemy przyciągać kolano. Dodaj lekki skręt klatki. Tak, żeby dotknąć kolanem drugiej ręki, przedramienia drugiej ręki. Wyciągnij i wydech. Noga z tyłu, tylko na sekundę palcami dotykasz podłogi. Noga, na której stoisz, ugięta. W kolanie, hop. I jeszcze dawaj, wyciągnij wysoko ręce i mocno kolano, kolano. Dobrze. Na drugą stronę to samo. 3, 2, 1, start. I wydech, wydech. Proste plecy. Trzymaj brzuch. Jeszcze dawaj. Mocno. I 10 sekund. 2, 1, super. Skłony do boku. Do tego ćwiczenia możesz wziąć ciężarek do ręki, dłoń za uchem, ciężarek do ręki albo butelka wody. Lecimy do boku mocno po nodze i prostujesz. Hop i wydech. Hop. I pracujemy z samym brzuchem. Brzuch. Opuszczasz klatkę i brzuchem podnosimy się do góry. I wydech. Mocno rozciągnij i wydech. Nie ma sensu się spieszyć. Rób dokładnie. Poczuj pracę brzucha. Wdech do dołu, wydech do góry. I jeszcze sekunda. Zamieniamy strony. Druga to samo. Wstajemy. Ręka do dołu. Hop. Góra. Żeby były lepsze efekty, chwyć coś do ręki w miarę ciężkiego. Hop, góra. Jeszcze, jeszcze nisko i do góry.
10 sekund. 3, 2, 1. Dobrze. Będziemy przyciągać kolano do boku. Noga, na której stoisz, jest lekko ugięta. Palce do tyłu. I teraz kolano i prostuj za sobą. Kolano i prostuj. Hop. Do boku kolano. Łokieć do kolana. Na sekundę palce odstaw za siebie i do góry. I skłon. Skłon, hop. Skłon, hop. Jeszcze, jeszcze. Dobrze. 5 sekund. 1. Prawo, druga. Druga to samo. I będziemy powtarzać. Drugi raz. Kto chce, może powtórzyć i trzeci. Pamiętaj, wyciągnij i skłon. Rozciągnij i skłon. I wydech. I wydech. Podnieś jak najwyżej kolano. Jak najwyżej. 10 sekund. 3, 2, 1. Dobrze. Przerwa 30 sekund. Podczas przerwy możemy się rozciągnąć. I druga. I znowu będziemy unosić kolano. Naprzemiennie obydwie nogi pracują. Dobrze. Wyciągamy ręce. Hop. I skłon. Przyciągamy kolano do łokci. Klatkę również do łokci. Robimy skłon. Brzuch trzymamy w napięciu. Wydech, wydech.
Plecy proste. Nie garb się. Jeszcze 3, 2, 1, 0. Pięknie. Kolano skos i prostujemy nogę. Hop, hop, hop. I wysoko, wysoko prowadź nogę i przyspieszasz. I cały czas wydech, kiedy wysiłek. Wydech, wydech, wydech. 4, 3, 2, 1, 0. Podczas ćwiczeń robimy takie małe wdechy. Uwaga. 3, 2, 1 i start. Dłonie możesz złączyć i prowadź wysoko kolano. Brzuch trzymaj w napięciu. Wydech. 8 sekund. 2, 1. Ekstra. Druga. Pamiętaj, robimy lekki skos. Lekko do boku. Rozciągnij klatkę, ręce unieś i składamy się. Jeszcze 15 sekund. Wydech, wydech. 8, 2 i 1. Dobrze. Skłony do boku. Lecimy. Nogi proste i lecimy dół, góra. Dół wyciągamy, góra. Dół, jakbyś chciała coś podciągnąć. I jeszcze. Wdech i wydech.
Staraj się nie garbić. Równiutko do boku opuszczamy klatkę. Dokładnie to samo jak robimy na macie, kiedy dotykamy swoich stóp, kiedy robimy skłony do boku w leżeniu. Dokładnie to samo, z tym, że wtedy mamy ugięte nogi. Uwaga i czas start. I prowadź. Hop, dół. Jeszcze, jeszcze. Wydech. Wydech. Pięknie dawaj. I 10 sekund. 2. Ostatnia sekunda i ostatnie ćwiczenie na dwie strony. Teraz będziemy pracować drugą stroną. Nie tą, co pracowała, druga. Noga za siebie, łokieć do kolana. I wydech. I wydech, dawaj. Hop, wydech. Do boku i skłon do boku. Klatka wypięta. Mocno klatka przed siebie. Łokcie szeroko. Skłon klatką. I dodajemy kolano. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze. Druga. I lecimy. Hop. Wydech. Mocno, mocno. Staraj się dosięgnąć do łokcia. I cały czas pamiętaj o brzuchu. Cały czas masz go czuć. 8 sekund. Do końca. 3, 2. Ostatnia sekunda. Dobrze. Wyciągamy ręce do góry i skłon na jedną stronę. Do góry, skłon na drugą stronę. Do góry, skłon do podłogi. Trzymamy kilka sekund.
Powoli się wyprostuj i jeszcze spleć dłonie z tyłu i wypnij klatkę mocno do przodu i wyciągnij również brzuch do przodu. 3, 2 i 1. Dziękuję. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał. Daj znać w komentarzu, jak było. Jest to wyzwanie, więc kolejny trening pojawi się w poniedziałek i to będzie znowu intensywna tabata. Do zobaczenia.